Rzeczpospolita. Zboże, bydło, drewno, kopaliny. Jak wyglądał regionalizm gospodarczy w XVI wieku? Rzeczpospolita nie była państwem jednolitym pod względem warunków środowiska naturalnego, zaludnienia oraz zagospodarowania. Podając za Janem Baszanowskim i jego opracowaniem handel wołami w Polsce w XVI i XVII wieku, wyjdziemy od podziału gospodarczego rzutującego na handel Polski, którego dla XVI wieku dokonał Roman Rybarski. Rybarski wymienił w swej pracy następujące regiony gospodarcze. Rejon zbożowy rozumiany jako Wielkopolska, Małopolska, Pomorze Gdańskie, Kujawy, Mazowsze, Podlasie, Ziemia Chełmska, zachodni Wołyń i północno-zachodnia część Rusi Czerwonej. Rejon górniczy utożsamiany jako część Małopolski, czyli głównie krakowskie, sieradzkie i część ziemi przemyskiej. Rejon leśny stanowiący prowincje litewsko-białoruskie. Oraz rejon bydła rogatego, gdzie wskazywane są Wołyń, Ruś i Podole. W podziale dokonanym przez Rybarskiego nie została, jak widać, uwzględniona Ukraina. Województwa bracławskie i kijowskie zostały bowiem najpóźniej przyłączone do Korony. Również ekspansja gospodarcza Polski na te tereny datuje się na przełomie XVI i XVII wieku. Według oceny Aleksandra Jabłonowskiego, uprawa roli była w owym czasie na Ukrainie bardzo słaba. Potwierdzają to zresztą lustracje województw bracławskiego i kijowskiego z początku XVIII wieku, gdzie wymieniało się folwarki, których produkcja zbożowa wystarczała zaledwie na wyżywienie zamieszkującej je czeladzi. Świetne natomiast były warunki do prowadzenia hodowli, występowały szczególnie na południu, czyli w województwie bracławskim. Rozległe, bogate w trawę stepy, przy słabym rozwoju rolnictwa, pozwalały na prowadzenie w zasadzie niczym nieograniczonego chowu bydła, także koni i trzody chlewnej. Znaczenie Ukrainy jako rejonu szczególnie intensywnej hodowli podkreślał jeszcze w 1807 roku Stanisław Staszic, który zastanawiając się nad stanem hodowli w byłej koronie, pisał: czemu jedna prowincja Ukrainy więcej może dostarczyć bydła niżeli cała Polska oraz jakie sposoby należy zaprowadzić w hodowaniu bydła, aby prowincje polskie potrafiły się obejść bez tej zawisłości od ukraińskich i wołoskich stepów.